Siema, z tej strony ja, Ksawus!
Jezu, ile gigabajtów usunięcia, co to ma być?
To jest mój kolega Zbyszek, możecie go poznać z live'a. Prawda, Zbychu?
Siema.
I z pierwszego odcinka możecie też go poznać.
Facility Pet, Roblox, ja być.
On też się nazywa na YouTubie, jak chcecie, to wbijajcie, linku wam nie dam, bo...
Tak.
Albo dobra, dam wam link w opis.
Link w opisie.
Teraz ja sobie tak zrobię.
Jest.
I gramy, Zbyszek. Jeździłeś kiedyś autem w My Summer Car?
Nie.
Teraz jest twój moment! <laughs>
Okej.
Czekaj, chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź.
Nie mogę się znaleźć. Wow.
Zbyszek będzie teraz grać pierwszy raz w My Summer Car.
Nie, nie, nie.
No.
Ja, co? Co to za mod?
Może.
O, cheatbox. Ty cheatujesz.
No.
Z cheaterem.
<laughs> Tak.
Jesteśmy w kiblu.
No. O nie, dlaczego 20 FPS-ów?
Jeszcze FPS.
Dzisiaj miałem 50, jak sobie grałem.
I dzisiaj nie, nie, nie.
No dawaj, Zbychu, dawaj, dawaj, dawaj. Ale dalej. Wrócimy ten samochód.
Ale tutaj są normalnie takie shadowy.
C. C musisz, C kliknij.
C.
O. I W.
I W.
<laughs> Ale, dobra, jeszcze raz W, jeszcze raz.
Ty, weszliśmy na samochód. Czaisz, no?
No W, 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 ciągle klikaj W, W.
Ojej.
Nie S, tylko W ciągle. Ja operuję myszką. C.
Ech.
Czekaj. Teraz możesz wejść.
To się na...
O tak, dobra, dobra. I teraz, o, chcesz tak? Siądź, dobra. Teraz i Enter teraz kliknij. Dobra. Zamykam drzwi. Teraz kliknij przycisk E. E. Ale trzymaj, przytrzymaj E. Przytrzymaj też. Nie. <laughs> Nie ten przycisk. Ten przytrzymaj. Ten, o.
Nie mogę.
Dawaj, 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 odpalamy. Dobra, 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 już możesz puścić wszystkie przyciski.
Nie.
Puść. Dobra, puść, puść, puść.
Kota tu przyniosłam.
I gaz, gaz.
Sawery, kot. Ten kot ciebie nie poznaje.
Dobra.
Proszę.
Dobrze. Jest z nami też kot.
Kot.
Dobra. Zbyszek, jest do przodu. W, W, W.
Było spoko.
Ciągle trzymaj W. Trzymaj W. Aha, no, trzymaj W.
Trzymam.